Sobie kawałek.
Dzięki Wam zostaną wybrani zwycięzcy plebiscytu waszego ulubionego teletygodnia. Mnie ten zaszczyt spotkał czterokrotnie. Gorąco zachęcam. Głosujcie na swoich ulubieńców.
Zagłosuj w plebiscycie i zdobądź nagrodę.
Gdy jesteśmy razem, czuję się jak w niebie. Wtedy każda chwila ma ten cudowny smak. Smak siódmego nieba. Soki siódme niebo. Smak cudownych chwil.
Męczący katar, nieznośny ból gardła, ból głowy i gorączka. Masz dosyć przeziębienia? Weź gorący Febrisan. Dzięki trzem aktywnym składnikom Febrisan zwalcza objawy grypy i przeziębienia aż miło. Febrisan! Jak pragnę zdrowia! Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.